Generalnie dzieci powinny być szczepione na szczepionki, które są im należne, szczepienia w pierwszym i późniejszych latach życia. Nie ma przeciwwskazań do szczepień, za wyjątkiem sytuacji, kiedy jest udowodniona silna alergia na składniki szczepionki. Dlatego przed szczepieniami zazwyczaj konsultujemy się z lekarzem, który ustala, czy daną szczepionkę można podać. Nie podajemy też w czasie, oczywiście obowiązują ogólne zasady, kiedy można dziecko szczepić, że musi być zdrowe, nie może być w trakcie infekcji. Tak samo niekorzystny jest w okresie zaostrzenia znacznego objawów choroby. Wtedy staramy się nie szczepić. Staramy się też nie stosować szczepień w okresie swoistej immunoterapii, czyli stosowania jednej z metod leczenia chorób alergicznych, alergicznego nieżytu nosa, astmy oskrzelowej, a także niektórych postaci atopowego zapalenia skóry, kiedy to podajemy alergen w dawkach zwiększających w odpowiednio dobranych szczepionkach. Tak zwana swoista immunoterapia zazwyczaj nie jest kojarzona ze szczepieniami ochronnymi.